Dziś wpisz się w eko pod kątem czystej turystyki. Prezentujemy firmy, które już się wpisały, a więc najpierw wędrujemy na zamek w Niepołomicach.
Po przystąpieniu danej instytucji, czy organizacji, czy obiektu do certyfikacji, do procesu certyfikacji czystej turystyki, kolejnym etapem jest audyt wstępny, który pozwala nam zapoznać się z osiągnięciami, z tym, co jest już zrobione, co można zrobić albo co należy poprawić, żeby dostosować się do kryteriów, które są wymagane, aby osiągnąć ten certyfikat.
A oto 10 kroków, które należy wykonać, aby otrzymać certyfikat czystej turystyki. Oczywiście najpierw należy wypełnić deklarację przystąpienia do programu Czysta Turystyka, następnie wyznaczyć osobę odpowiedzialną za wdrożenia, później przeprowadzić wstępny audyt środowiskowy. Dalej stworzyć politykę środowiskową i wprowadzić zmiany zarekomendowane przez audytora. Należy monitorować zużycie zasobów przy pomocy narzędzia internetowego Menadżer Środowiska. Należy również edukować pracowników i partnerów firmy w zakresie ekologicznych rozwiązań. Należy przeprowadzić audyt certyfikujący po zakończeniu działań i uzyskać status firmy przyjaznej środowisku potwierdzony certyfikatem Czysta Turystyka.
Jest naszą rolą, czy rolą koordynatora, aby pomóc obiektowi dostosować się do kryteriów, doradzić, jakie działania wprowadzić, poprzez również funkcjonowanie infolinii, którą można wykorzystać, Centrum Informacji Ekologicznej, również można zasięgnąć wiele informacji, chociażby w zastosowaniu prostych rozwiązań technologicznych, które mogą wspomóc dotarcie do tego certyfikatu. Rolą koordynatora jest jak gdyby uświadomić, że już jest jakiś zasób, powiedzmy, działań, które warto je uwydatnić, pokazać, pochwalić się, że są prowadzone. Jest również część, którą właśnie trzeba zasugerować. Może czasami tylko przeorganizowanie funkcjonowania, bo to niekoniecznie zawsze muszą być duże inwestycje, aby dostosować się do pewnych wymogów. W obiekcie tutaj na Zamku w Niepołomicach bardzo sprawnie nam przebiegła, że tak powiem, cała ta procedura dojścia do procesu certyfikacji. Państwo są już tutaj certyfikowani od ubiegłego roku, dostali certyfikat czystej turystyki.
Certyfikat otrzymuje Zamek Królewski w Niepołomicach.
Dziękujemy za ten certyfikat. Wiem, że jeszcze mamy troszkę do zrobienia. Postaramy się w tych najbliższych latach podziałać.
Jako jedni chyba z pierwszych w Polsce tutaj południowych w 1997 roku zamontowaliśmy pompy ciepła. W większości komnat piwnic i parteru, gdzie są posadzki kamienne, zastosowaliśmy właśnie ogrzewanie posadzkowe, bardzo, bardzo ekonomiczne. W 2005 roku rozpoczęliśmy tą budowę, adaptację poddasza. Również już projekt przewidywał tak zwany inteligentny budynek, czyli zarządzanie ciepłem w obiekcie poprzez system komputerowy, który praktycznie i serię czujników, które pozwala na wykorzystywanie na przykład ciepłego powietrza wydychanego z sali konferencyjnej, które ponownie jest kierowane na wymienniki ciepła, odzyskiwane. Także praktycznie sterowanie temperaturą hotelu w pokoju oczekującym na klienta pustym jest temperatura 16 stopni utrzymywana. Po wejściu systemy w ciągu pół godziny doprowadzają pokój do temperatury 19-22 stopnie, która jest też regulowalna i utrzymywalna. Uzyskujemy bardzo dobre wyniki ekonomiczne w porównaniu do zużycia gazu. Praktycznie 1 do 4 sprawność tych urządzeń daje nam również i podobne zyski w rozliczeniach później za opłatach za tą energię. Bardzo dbamy o ekologię, o to, jak zużywamy pościel, ręczniki, jak je pierzemy, jak segregujemy odpady. Zachęca też wielu ludzi ze świata do przyjeżdżania do takiego obiektu.
Nasz hotel jest przystosowany dla gości przede wszystkim. Goście mają możliwość stosowania tutaj w hotelu rozwiązań ekologicznych, proekologicznych. Dajemy gościom możliwość segregacji odpadów, mogą to robić sami, robi to również nasz personel, który został do tego przeszkolony. Nasz szef kuchni opiera się na ekologicznych produktach. Oszczędzamy energię, oszczędzamy wodę, dajemy gościom możliwość wyboru, czy sobie życzą, żeby pościel na przykład była zmieniana codziennie. To są bardzo drobne rzeczy, ale na pewno dobrze postrzegane przez naszych gości.
Pensjonat u Pana Cogito jest takim specyficznym obiektem, który zatrudnia osoby niepełnosprawne po kryzysach psychicznych. Zatrudniamy aż 21 takich osób, co nie oznacza, że nie ma u nas miejsca na działania ekologiczne. Wręcz przeciwnie, jednym z pierwszych naszych działań była taka potrzeba wręcz włączenia się w działalność ekologiczną, ponieważ szukaliśmy maksymalnie dużo przestrzeni dla zaangażowania naszych niepełnosprawnych pracowników.
Zamontowaliśmy perlatory oszczędzające wodę we wszystkich łazienkach w części dostępnej dla gości. Goście w zasadzie nie zauważają różnicy, natomiast różnica jest istotna, ponieważ przepływ wody z 12 litrów na minutę zmniejszył się na przykład do 3 litrów na minutę, co natychmiast jest zauważalne w rachunkach za wodę. Przystosowaliśmy też przestrzeń dla gości w kosze trójdzielne do segregacji surowców wtórnych, aby też przyzwyczajać gości do tego, że dbanie o ekologię w obiektach turystycznych powinno być po prostu nawykiem.
Wpisanie się w eko pod kątem czystej turystyki to z jednej strony dobra promocja, nowi klienci i oszczędność, a więc ekonomia. Czekamy więc na Państwa, na Was, na Wasze wpisanie się w eko.